Dzień dobry. Za chwilę będę rozmawiał z politologiem i analitykiem sondaży i geografii wyborczej w Polsce, Marcinem Palade, na temat sondaży i obecnej sytuacji politycznej w kraju. Dzień dobry panu.
Dzień dobry.
Z ostatnich badań opinii społecznej wynika, że przewaga Koalicji Obywatelskiej nad Zjednoczoną Prawicą oscyluje na granicach błędu statystycznego. I jak pan to skomentuje?
To jest, jeśli przypatrzyć się sondażom w ostatnich tygodniach, to mamy do czynienia z remisem. Nie można powiedzieć ze względu na błąd statystyczny, że którakolwiek z tych głównych stron sporu politycznego ma w sondażach przewagę, więc utrwala nam się obraz, który znalazł swoje potwierdzenie w pierwszej turze wyborów prezydenckich, kiedy poparcie dla kandydatów dwóch wiodących formacji oscylowało wokół 30% i takie też jest poparcie partyjne dla Koalicji Obywatelskiej i dla Prawa i Sprawiedliwości.
I właśnie, co w pana ocenie jest tego przyczyną, mianowicie brak polityki informacyjnej, brak polityki sukcesu, brak obietnic, spełnionych obietnic wyborczych, czy coś jeszcze?
No, pan wymienił kilka elementów, które z całą pewnością ważą na tym, że ekipa Donalda Tuska jest tym rządem, który zużył się bardzo szybko, jeśli można nawet powiedzieć chyba najszybciej po 1989 czy po 1990 roku. Oczywiście są bardzo liczne błędy w komunikacji. One w dużej mierze wynikają z tego, że postrzeganie polityki i postrzeganie sposobów komunikowania się, jeśli chodzi o Donalda Tuska i jego najbliższe otoczenie, to jest coś, co ma wiele cech archaicznych, bo to jest odwoływanie się do tego modelu, który funkcjonował w latach 2007, 2014, 15. No i wiem, jak się skończył dla tej formacji przegraną w wyborach prezydenckich, przegraną w wyborach parlamentarnych, dwie pełne kadencje kandydata PiSu, mam na myśli wybory prezydenckie, dwie pełne kadencje parlamentarne Prawa i Sprawiedliwości. Jest oczywiście też coś, co powoduje, że z tą spójnością jest problem nie tylko dlatego, że jest to, o czym przed chwilą powiedziałem, czyli takie, można powiedzieć, niewspółczesne podejście do sposobów komunikowania. Jest też problem sprowadzający się do tego, że ta koalicja to jest najszersza możliwa koalicja, która rządziła do tej pory Polską. Ona łączy ogień z wodą. To są formacje od centroprawicy po lewicę i trudno jest w wielu sprawach, w tym sprawach fundamentalnych, wypracować wspólne stanowisko, co powoduje, że dla sporej części tych, którzy obserwują polską politykę, wyłania się obraz kilku formacji, które powołały koalicję rządową w dużej mierze, gdzie tym spójnikiem jest antypis. Natomiast jeśli chodzi o realizację obietnic wyborczych, jeśli chodzi o zarządzanie, można powiedzieć, Polską, no to tutaj są bardzo duże problemy i ostry spór bardzo często właśnie między poszczególnymi członkami tworzącymi koalicję, a nie między na przykład całością koalicji rządowej a opozycją.
Czy ja bym powiedział też, że nie ma jakiejś, nie wiem, czy pan się ze mną zgodzi, jakiejś wizji, bo co by nie mówić o Zjednoczonej Prawicy, Zjednoczona Prawica, czy z tą wizją można się zgodzić, czy też nie, to temat na inną dyskusję, ale Zjednoczona Prawica potrafiła nakreślić jakąś wizję swoich rządów. Kreowanie polityki to też temat na inną dyskusję, ale właśnie potrafiła przedstawić jakąś wizję swoich rządu, swojej władzy, a z wizją obecnej koalicji, czy to Koalicji Obywatelskiej, czy koalicji 15 października, no zmierzamy do tego, że nie ma wizji rządów, co chcemy osiągnąć, do czego zmierzamy i co jeszcze jest za tym horyzontem.
No to coś, co byśmy nazwali opowieścią o Polsce, czy jakiej Polski chcemy, czy jaką Polskę chcemy zbudować. Istotnie taki kompleksowy program Prawo i Sprawiedliwość miało w roku 2015 i co istotne, sporo z tych elementów tego programu zostało jednak zrealizowanych. Mniej lub bardziej udanie, ale to była, niezależnie od naszych sympatii czy antypatii w stosunku do PiSu, prawda jest taka, że to była pierwsza formacja, która bardzo poważnie podeszła do takiej formy kontraktu z wyborcami, z sympatykami, która zdecydowana większość rzeczy, która zapowiedziała przed 15 rokiem, przed wyborami, jednak starała się wcielić w życie. Jakieś zręby, można powiedzieć, opowieści o Polsce, takiej postpisowskiej, były też, jeśli chodzi o te ugrupowania, które współtworzą obecną koalicję. No ale jak przyszło co do czego, czyli zmaterializowania się tego rządzenia, no to efekty są jakie są i widzimy to po sondażach, po wskaźnikach, nawet nie tyle popularności, co niepopularności, czy to premiera, czy to rządu.
Właśnie, jeżeli chodzi o jedną kwestię, jak do no nie najlepszych sondaży, ale też rankingów zaufania poszczególnych polityków koalicji, czy to obywatelskiej, czy koalicji 15 października nakładają się też nie najlepsze relacje Warszawy z Waszyngtonem.
To jest problem sprowadzający się do tego, że pomiędzy wyborami parlamentarnymi w 2023 roku, a wyborami prezydenckimi w 2025 roku, tu u nas, gdzie były te sprawdziany wyborcze, gdzie dwukrotnie przemówił suweren, doszło do bardzo istotnej zmiany w bardzo istotnym dla nas kraju, mam na myśli Stany Zjednoczone, gdzie ekipę Bidena i demokratów, która gdyby utrzymała ster władzy, na pewno sprzyjałaby obecnej centrolewej centrolewicowej większości. Została ona zastąpiona przez ekipę Trumpa i republikanów, no, sytuujących się bardziej na prawo, którym pewno jest w wielu sprawach i vice versa, mam na myśli PiS, bliżej do tej ekipy, która w tej chwili jest w opozycji, która zapewne zrobi wszystko, żeby wesprzeć obecną główną partię opozycyjną, żeby ona współpartycypowała we władzy po następnych wyborach w 2027 roku. A te relacje są istotne, bo wiemy, że Amerykanie to jest dla nas kluczowy sojusznik i to w wielu wymiarach, w tym przede wszystkim tym związanym z tym, co chyba najistotniejsze, czyli bezpieczeństwem, obronnością, zwłaszcza po tym, co wydarzyło się od lutego 2022 roku. No i nie ma co ukrywać, że obecnej ekipie z Donaldem Tuskiem jest do republikanów bardzo daleko i też można powiedzieć republikanom do Tuska i jego ekipy jest bardzo daleko. No, na to też rzutują relacje takie, można powiedzieć, czysto prywatne, w zasadzie brak tych relacji i postrzeganie ze strony Trumpa, jego najbliższego otoczenia Donalda Tuska, który, no, że tak powiem, proamerykański z całą pewnością nigdy bardzo nie był, a jeszcze te wątki takie, można powiedzieć, prywatne, z tym choćby słynnym zdjęciem, jak pamiętamy, gdzie Donald Tusk z palców ułożonych w kształt rewolwera, pistoletu przykłada do pleców Donalda Trumpa. To było bodaj na spotkaniu w ramach NATO i Unii, jeżeli mnie pamięć nie myli, w 18 czy 19 roku. No to powiedzieć dziecinada to powiedzieć zdecydowanie za mało, ale ponieważ tam po drugiej stronie Atlantyku mamy do czynienia z politykiem, który jest bardzo pamiętliwy, który na takie rzeczy bardzo zwraca uwagę, no to absolutnie nie powinno nas dziwić, że w zasadzie nie ma żadnej komunikacji między Waszyngtonem a premierem Tuskiem i kancelarią premiera Rady Ministrów. No, wiemy choćby, jakiej to gimnastyki słownej wymagało kilka dni temu, kiedy, jak pamiętamy, było spotkanie tak zwanej koalicji chętnych tu jeszcze w Europie przed negocjacjami Rosja-USA na Alasce, przed późniejszym spotkaniem w Waszyngtonie. Wiemy, jak między innymi premier Tusk tłumaczył fakt, że no, de facto nie został dopuszczony przez stronę amerykańską do tego, żeby reprezentować Polskę czy Europę Środkową. Pamiętamy, że padł argument z ust premiera Tuska i kancelarii premiera Tuska, że to jest wynik tego, że Amerykanie życzyli sobie, żeby ta reprezentacja Europy była na szczeblu prezydentów. Tyle tylko, że przecież w skład tej reprezentacji wchodził między innymi kanclerz Merz, który prezydentem Niemiec z całą pewnością nie jest, czy premier Giorgia Meloni, premier Włoch, która też z całą pewnością głową państwa włoskiego nie jest.
No ale właśnie też mam wrażenie, że tych relacji z Waszyngtonem też nie polepsza minister spraw zagranicznych, wicepremier pan Radosław Sikorski.
Nie polepsza i tutaj myślę, że nie tyle jego postawa euroatlantycka mogłaby być kwestionowana przez Waszyngton, co no, przede wszystkim rzutuje to, co robiła i mówiła, robi i mówi jego małżonka. To nie jest bez znaczenia. To nie jest tak, że bardzo wpływowa osoba, jeśli chodzi o te kręgi demokratyczne, lewicowe w Ameryce, Anne Applebaum, to jest coś, co można odjąć zupełnie, ktoś, kogo można odjąć zupełnie od wicepremiera Sikorskiego i powiedzieć, że w zasadzie to tylko on mówi tym głosem polskim, a ona nie ma z tym nic wspólnego. No, Amerykanie traktują to łącznie, stąd nie zaskakuje to, że mimo też gimnastyki uprawianej przez Radosława Sikorskiego, z całą pewnością jakimś wybitnym pupilem strony amerykańskiej on też nie jest.
I mianowicie, jak pan sądzi, jak tę sytuację, jeżeli chodzi o rankingi zaufania, też badania opinii publicznej, jak tę sytuację może jeszcze pogorszyć prezydentura Karola Nawrockiego, który to Karol Nawrocki, no za niedługo będzie miesiąc, jeżeli dobrze liczę, tak za niedługo będzie miesiąc, w pierwszym miesiącu swojej prezydentury pokazuje, że jest bardzo aktywny, złożył już kilka projektów ustaw, niedawno owszem było weto, spotyka się z mieszkańcami, z wyborcami Zjednoczonej Prawicy i to, do czego zmierzam. Jak pan sądzi, czy Karol Nawrocki może być formalnym bądź nieformalnym liderem Zjednoczonej Prawicy, który to poprowadzi Zjednoczoną Prawicę do zwycięstwa w wyborach 2027 roku?
Myślę, że formalnie nie będzie takim liderem, ale będzie pewno kimś, kogo byśmy określili mianem ojca opatrznościowego, tak? Czy patrona jakiegoś szerszego porozumienia, bo rozmawiamy przede wszystkim o sytuacji, która może być w Senacie, właśnie pod auspicjami prezydenta i jego zaplecza. Możemy być świadkami sytuacji, w której będzie próba budowy bloku prezydenckiego, senackiego w kontrze do tego bloku demokratycznego, który przeszedł już szlak bojowy w kolejnych wyborach po 2015 roku. I myślę, że rola Karola Nawrockiego też w dużej mierze będzie sprowadzała się do tego, żeby być takim łącznikiem, gdyby miała powstać koalicja między PiS-em a Konfederacją, no z tej racji, że jak popatrzymy sobie na to, co wydarzyło się tuż przed drugą turą wyborów prezydenckich i w samych wyborach, drugiej turze wyborów prezydenckich, czyli mam na myśli przerzucenie zdecydowanej większości głosu przez elektorat twardej prawicy Konfederacji czy Korony Grzegorza Brauna, co dało wygraną Karolowi Nawrockiemu, no to też, że Karol Nawrocki ma świadomość tego, że jest prezydentem dlatego, że dostał poparcie, przede wszystkim poparcie tej twardej prawicy.
I myślę, że ma świadomość tego, że jeśli na horyzoncie jest, a pewno już jest u niego jednak kwestia reelekcji w 2030 roku, niby odległa perspektywa, ale czas leci szybko i przecież każdy dzień teraz już jest de facto prekampanią 2030 roku, no to on musi mieć świadomość tego, że jeśli myśli o tym, żeby ponownie być wybranym na prezydenta, to musi grać bardzo szeroko, bo ta prawica jest, wiemy, niezdominowana już w tej chwili przez PiS, ale to jest sytuacja, w której równoważą się wpływy PiSu i z drugiej strony właśnie tej twardej prawicy reprezentowanej przez Konfederację czy Koronę Brauna.
I właśnie jak to jest trudna sytuacja dla premiera Tuska w sytuacji, gdy koalicja 15 października, jak pokazują też badania opinii publicznej, de facto do następnego parlamentu, to tak wiem, to jeszcze jest sporo czasu, ale mimo wszystko na ten moment no na pewno wchodzi Koalicja Obywatelska, jeżeli dobrze pamiętam, z wynikiem około 30 lub równo 30%. No, Polska 2050, PSL, Lewica, ogólnie Trzecia Droga to znajdują się, jeżeli dobrze pamiętam, pod progiem. Na Konfederacja 15%, PiS ponad 30%, na Koalicję Obywatelską z tego by wynikało, że nie ma żadnej zdolności koalicyjnej.
No, w tej chwili taka próba zastanawiania się, co będzie w wyborach w 2027 roku, jednak jest obarczona tym błędem, że no, mamy upływ czasu. Z całą pewnością to rozdanie, które jest w tej chwili, nie jest dane właśnie do wyborów. Jeszcze trzeba spodziewać się tego, że po pierwsze mogą się pojawić nowe oferty polityczne na rynku, po drugie pewno będziemy świadkami jakiejś konsolidacji po tej centrolewicowej stronie. Prawdopodobieństwo tego, że PSL czy PL 2050 wystartują samodzielnie, jest moim zdaniem niewielkie, ponieważ obie te formacje nie przekraczają i nie mają szans na dobrą sprawę na przekroczenie progu, więc być może będziemy świadkami szerokiej koalicji, takiej centrowej, pod auspicjami Koalicji Obywatelskiej, a to już zasadniczo zmienia wysokość słupków sondażowych i w przełożeniu na mandaty pokazuje, że to, co jest dzisiaj wariantem bazowym, czyli koalicja PiS Konfederacji, to wcale nie musi być coś, co będzie miało miejsce.
A właśnie trochę przechodząc do rzeczywistości, nie wychodząc aż tak daleko naprzód, mianowicie jak pan sądzi, czy i jak afera KPO zaszkodziła czy to Koalicji Obywatelskiej, czy Koalicji 15 października?
Myślę, że wbrew temu, jak pisali niektórzy, ale to już się powinniśmy do tego przyzwyczaić, szczególnie związanie z tą twardą opozycją antytuskową, że to będzie koniec, zatopienie. Musimy mieć świadomość tego, że przecież przez 8 lat rządów PiSu, kiedy wypływały takie czy inne afery, też bardzo często orzekano, że to już jest koniec PiSu, że w zasadzie to już jest rozstrzygnięta, a mimo wszystko PiS utrzymywał swoją dobrą pozycję. Jak popatrzeć na sondaże, to w parę tygodni po wybuchu afery KPO. Koalicja Obywatelska ma stabilne notowania, a pozostali partnerzy są albo tuż nad progiem, albo pod progiem wyborczym i to wszystko wynika z bardzo prostej rzeczy. No gdzie mają pójść wyborcy Koalicji Obywatelskiej, którzy nawet część z nich może być niesmaczona tymi jachtami, ekspresami do kawy, paroma innymi rzeczami, które wyszły przy okazji rozdzielenia pieniędzy dla funduszu Horeka, no ale przecież nie przyjdą na drugą stronę politycznej barykady. No część może, mam tu na myśli wyborców, czy to PL 2050, czy PSL, starać się przepłynąć może do Konfederacji jako takiego mniej radykalnego ugrupowania, na przykład w stosunku do Korony Brauna. No ale przecież oni się nie ulotnią, będą, więc na ten moment zaciskają zęby i pozostają przy Koalicji Obywatelskiej. No ale to jak wiemy, sondaży jest za mało, żeby obecna koalicja spała spokojnie, no bo właśnie jest problem z pozostałymi trzema członami, które gdzieś tam balansują w okolicach progu wyborczego i dzisiaj, gdyby były wybory, to ta koalicja 15 października czy 13 grudnia, bo różnie jest nazywana, nie miałaby nawet 200 mandatów.
No właśnie, powiedział pan, że wyborcy czy to Koalicji Obywatelskiej, czy Koalicji 15 Października nie mają za bardzo gdzie pójść. Ja bym postawił taką tezę, nie wiem, jak pan się do niej ustosunkuje, a mianowicie czy jest możliwe, no mianowicie pójście w tak zwane pójście w niegłosowanie.
To jest wariant wybierany często przez tych, którzy dają władzę tej czy innej formacji, a którzy nie czują się zobowiązani na stałe, żeby przy niej być, nie czują na tyle sympatii, żeby na dobre i na złe pozostawać z wybraną formacją. Część z nich po 4 latach decyduje się na to, żeby dokonać wyboru poprzez niepójście. Tak było z częścią wyborców Platformy z 2007-2011 roku, tak było z częścią wyborców PiSu w 19-23. Tak pewnie będzie też z częścią tych bardziej miękkich wyborców centrolewicy, którzy poparli te formacje, które w tej chwili współtworzą rząd, a część z nich może w 27 roku nie pójść i głosować.
I mianowicie, bo też o to bym się zapytał, czy i jak mimo wszystko tych wyborców może zachęcić do siebie Zjednoczona Prawica, no na przykład takimi kwestiami, o tym też gdzieniegdzie się mówi, kwestiami na przykład kolejnymi programami, bonusami socjalnymi.
Myślę, że jeśli rozmawiamy o tych wyborcach, którzy mieliby nie pójść, to raczej nie oczekiwałbym, żeby dla nich odpowiednią ofertą był jakiś bagaż propozycji właśnie związanych z wydatkami socjalnymi. Raczej to są ci wyborcy, którzy opowiadają się za redukcją zaangażowania państwa w gospodarkę, Więc jeśli, tak jak powiedziałem, oni mieliby poszukiwać jakiejś alternatywy,
Ewentualnie bym tu jeszcze doprecyzował ewentualnie inwestycjami, bo z tego, co się orientuję,
a to zupełnie coś innego. A to zupełnie coś innego.
CPK ma, jeżeli tylko mogę, CPK ma być no, jakoś zmienione, jeżeli chodzi o ten projekt, chociaż też się pojawia, że ma być w tej samej formule, ale jeżeli chodzi o jakieś wielkie inwestycje, no to obecny rząd koalicji 15 października no, o jakichś inwestycjach nie mówi i jeżeli coś, to pojedynczy politycy coś tam mówią, ale właśnie realizacji tych inwestycji rozwojowych no nie widać. Mam wrażenie, że
No tak, tylko to są dwie rzeczy, to są dwie różne rzeczy. Myślę, że daleko tym wyborcom do tego, żeby odpowiedzieć pozytywnie na jakiś rozbudowany program socjalny w propozycjach PiSu, a czymś zupełnie innym są wielkie inwestycje takie jak CPK, tak jak Atom, tak jak udrożnienie Odry, żeglowność Odry i tak dalej, i tak dalej.
bardzo.
No to są inwestycje, które były w planach ekipy, która oddała władzę, no, które są głęboko w lesie i to myślę, że jest powód, dla jakiego część wyborców, na przykład PL 2050 już od dawna jest w Konfederacji, czyli wybiera coś, co jest po stronie opozycyjnej, a co niekoniecznie musi być mocno socjalne, bo przecież Konfederacja też opowiada się za takimi dużymi programami budowy rzeczy, że tak powiem, mocno prorozwojowych, więc jeżeli będzie jakikolwiek ruch na linii tych bardziej miękkich wyborców obecnej jeszcze koalicji, a opozycji, to raczej bym się spodziewał ruchu właśnie w kierunku Konfederacji, a nie PiSu.
Mianowicie, jeżeli chodzi o takie kwestie, czy to inwestycje, czy nie inwestycje, no właśnie mam wrażenie, że no był taki pomysł po stronie, autorski pomysł, nawet można powiedzieć, jeżeli chodzi o Koalicję Obywatelską czy Koalicję 15 października, no deregulacja. No pomysł dobry, tylko no mam wrażenie, że on umarł własną śmiercią.
No tak jak wiele rzeczy, które było zapowiadanych przed wyborami 15 października, jak doszło co do czego, to te rzeczy są nierealizowane, zupełnie pominięte i to jest jeden z powodów, dla jakich jak rozpoczynaliśmy nasz program, no w słupkach sondażowych, w słupkach popularności jest jak jest. Po prostu część wyborców uznała, a tu trzeba powiedzieć o PiSie, że już o czym wspominałem w programie, PiS podniósł bardzo mocną poprzeczkę dla swoich następców, dlatego że był to, tak jak powiedzieliśmy sobie, pierwszą formacją, która jednak realizowała większość rzeczy, które zapowiedziała. No i każdy po PiSie, który przychodził do władzy i też obiecywał, no musiał mieć świadomość tego, że nie można po prostu tak jak formację przed 2015 rokiem powiedzieć, a to się nie da, a nie można, a nie ma zgody koalicjanta, bo ludzie oczekują rozstrzygnięcia, ma być i koniec. Jeżeli nie ma, no to tak jak mówię, część poszukuje alternatywy i będzie jeszcze tej alternatywy dalej do wyboru w 2027 roku poszukiwać.
Zwłaszcza, że w czasie rozmowy to wybrzmiało, ale ja bym wszedł w polemikę. No, powiedział pan, że koalicja 15 października no to jest, no użyję tego słowa, zbiór, koalicja różnych ugrupowań o różnych interesach, no ale Zjednoczona Prawica no to też nie był jednolity monolit, który szedł twardo. No tam owszem, zdarzały się drobne konflikty, czy o wymiar sprawiedliwości, czy o inne kwestie, no ale właśnie były te spotkania, była przede wszystkim wspólna narracja, polityka komunikacyjna, polityki komunikacyjnej w obecnej koalicji, o tym też mówiłem, nie ma. No i jeżeli, no, na tym bym skończył, na tym, jeżeli chodzi o tą kwestię.
No tak, ale ja uważam, że spójność Zjednoczonej Prawicy z pewnymi wyjątkami, które obserwowaliśmy w latach 15-23, to był spór głównie między Solidarną Polską a zapleczem premiera Morawieckiego, czy wcześniej jeszcze, kiedy było porozumienie Jarosława Gowina, które takie, można powiedzieć, mocno socjalne rzeczy krytykowało i na część z nich się nie zgadzało. To w zasadzie na palcach jednej ręki można wyliczyć te rzeczy, które powodowały, że jest jakieś zachwianie jedności koalicji, w odróżnieniu od tej, która rządzi po 23 roku, gdzie co rusz mamy dowody na to, że w podstawowych kwestiach partie tworzące obecną koalicję nie są w stanie się dogadać.
I na sam już koniec, jak Konfederacja może wykorzystać ten program, który no właśnie nie udało się wcielić, mianowicie deregulację, czy Konfederacja może tą deregulację przedstawić no, swoim wyborcom i też wyborcom, którzy byliby gotowi odejść od koalicji 15 października czy Koalicji Obywatelskiej, ale mówiąc przedstawić, mam na myśli przedstawić w bardziej atrakcyjny sposób.
No może w odróżnieniu od PiS-u, który się, że tak powiem, nie kojarzy z takim, powiedzmy, rysem mocno prorynkowym, tak byśmy to określili, Konfederacja wykonała pewną pracę, która może jej ułatwić łowienie tych wyborców bardziej wolnorynkowych, liberalnych, ale też na miękko pozostających przy obecnych ugrupowaniach koalicji. Mam na myśli przede wszystkim Koalicję Obywatelską i PL 2050. To Konfederacja jeszcze rok temu uchodziła za formację skrajną, prawicową, a w tej chwili mocno za sprawą Mentzena, jego wyniku w wyborach, przesunęła się do centrum, czyli jest ten styk między tymi wyborcami, którzy jeszcze pozostają zaparkowani po tej stronie centrolewicowej, a którzy poszukują jakiejś alternatywy i myślę, że kwestia deregulacji w ogóle gospodarki, postrzegania właśnie mniej w tym wymiarze takim mocno socjalnym, to jest coś, czego oczekują. No i pytanie, czy Konfederacja będzie w stanie programowo po nich sięgnąć i przyciągnąć jeszcze do siebie.
No i jeszcze bym tu dodał, że jeżeli chodzi o Konfederację, to bardzo Konfederacji pomogło pozbyć się no, Korwina Mikkego, Brauna, no i tych ludzi, co byli postrzegani, poprzez które Konfederacja była postrzegana jako partia, no użyję tego słowa, jako partia oszołomów.
I tak i nie, dlatego że to im pozwoliło przejść do centrum i utrzymać te 14-15% w sondażach, ale przypomnę, że cała Konfederacja z Braunem miała w sondażach partyjnych w trakcie kampanii prezydenckiej 19-20%, czyli Braun też ma swój elektorat 3, 4, 5, 6% i trzeba mieć świadomość tego, że jeżeli wystartuje samodzielnie, wszystko na to wskazuje w wyborach, oddzielnie w stosunku do Konfederacji, no to system D'Hondta jest nieubłagany. To, że Braun wystartuje w paru okręgach wyborczych i zdobędzie kilka mandatów, to część tych mandatów będzie kosztem obecnej okrojonej Konfederacji.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.